Repeat a mission
Jeśli realizujesz misję według jednego wzorca, dostarczasz wrogowi informacji.
you give information away.
A to znaczy, że bojówkarze wiedzieli, gdzie lecą Rangersi i byli gotowi. Kiedy amerykańscy komandosi wylądowali, obserwatorzy dostrzegli duże zgrupowanie ludzi Aidida.
They
Powiedzieli nam, że widzą ludzi uzbrojonych m.in. w broń maszynową.
they'd seen machine guns.
Wiedzieli, że nadlatujemy, więc miało być nieco gorącej. Milicja Aidida także miała broń. Bojówkarze zamierzali zestrzelić Black Hawka, ściągnąć Rangersów w rejon katastrofy, a potem ich otoczyć.
Aidid had actually
Aidid uznał, że jeśli Amerykanie będą postępowali według schematu, jeśli wykorzystają śmigłowce, warto rozstawić w okolicy ludzi z granatnikami, którzy spróbują zestrzelić helikopter.
the same pattern, prepared for the area to attack any helicopters that are coming in.
I did
Nie docenili Aidida.
underestimate.
Użyliśmy wszystkiego, co mieliśmy, by zestrzelić śmigłowce.
Somalis to shoot down the helicopter.
To one były najgroźniejsze.
It was our main enemy.
Rangersi nie sądzili, że prymitywny RPG może zestrzelić Black Hawka. Aidid znalazł jednak pewną słabość, którą postanowił wykorzystać. W latach 80. afgańscy mudżahedini potrafili niszczyć sowieckie helikoptery precyzyjnym ogniem z granatników.
The RPG-7 is a very
RPG-7 to prosty ręczny granatnik, a najwrażliwszym elementem śmigłowca jest tylny wirnik.
If you punch a hole,
Jeśli pocisk przebije kadłub, wyleci z drugiej strony, nie czyniąc większych szkód.
but once you take
Jeśli jednak zniszczy wirnik, śmigłowiec prawie na pewno się rozbije.
We completely underestimated
Nie doceniliśmy ich skuteczności w wykorzystaniu RPG. Sądziliśmy, że tylko usterka może spowodować, iż śmigłowiec spadnie.
They had figured it out.
Byli pewni, że ruszymy z pomocą, a wtedy oni wezmą nas w kleszcze. Według Horsfalla przełomem było zestrzelenie drugiego śmigłowca.
Task Force Ranger
Task Force Ranger miała na ziemi tylko 160 ludzi.
all those
Wysłano ich, by zabezpieczyli miejsce pierwszej katastrofy. A to oznaczało, że drugiego zestrzelonego śmigłowca nie miał kto chronić.
second crash site.
Rangersi zostali wciągnięci w walki uliczne, do których nie byli przygotowani. Walczyli z wrogiem, którego nie docenili.
And these guys running around with flip-flops and
Jeździli na pakach Toyot, w klapkach. Jeden miał na głowie futbolowy kask. Wolne żarty. Zajmiemy to miasto w tydzień. Jesteśmy Delta, jesteśmy Rangersi, Seals. Żaden problem.
SEALs, like, <laughs> take this place
Somalis are very proud.
Somalijczycy są dumnym narodem, zawsze będą się bronić.
They will defend themselves.
Rangersi byli świetnymi żołnierzami, ale nie docenili przeciwnika.
Rangers were very good soldiers, but
To był jeden z ich licznych błędów.
this is one of the many mistakes they made.
Mały oddział szturmowy został otoczony przez wroga, który doskonale znał teren.
Well, if we look at the target area of the jungle, you can see here that the densely packed together.
Przyjrzyjmy się rejonowi celu. Widzimy, że zabudowa jest bardzo gęsta.
Chances are you're only going to
Na tych uliczkach zmieści się tylko jeden samochód.
one vehicle.
Z okien można rzucać granaty, strzelać.
That means that people can drop grenades, fire
Idealne miejsce na zasadzkę.
can easily be ambushed. Once you do
Poza tym można się tam łatwo zgubić.
street fighting is one of
Walki uliczne należą do najbardziej krwawych i wyczerpujących.
war, and most
Dlatego większość dowódców woli ich unikać.
in towns.
Chaos w Mogadiszu panował od chwili obalenia prezydenta Mohameda Siada Barre w roku 1991. Nie było rządu, policji, państwo nie istniało. Ulice zmieniły się w pola bitwy.
Every door.
Niebezpieczeństwo czaiło się w każdym oknie, za każdymi drzwiami i na każdej uliczce.
They are fighting in dark.
Walczyli w ciemnościach. W mroku wszystko jest wrogiem.
Everything is, the trees are enemy.
Każde drzewo, piasek.
Enemy.
Nie mogli pokonać nas w naszym własnym mieście.
With someone in his hometown.
Zwykle Amerykanie nadrabiają braki w liczebności oraz znajomości terenu olbrzymią przewagą ogniową. Horsfall uważa, że tym razem właśnie tego zabrakło Rangersom.
They didn't
Nie mieli śmigłowców szturmowych, nie mieli rakiet, artylerii ani czołgów.
have weapons, didn't have artillery and armor, and
Decyzja o szybkiej i precyzyjnej akcji bez wsparcia sprawiła, że oddziały w mieście były zagrożone.
decision carried out without those support elements actually made them a very, very weak force on the ground.
We asked for
Prosiliśmy o samoloty AC-130.
500.
Wiedzieliśmy, że w razie czego pomogą nam wydostać się z każdej opresji.
That could be really,
Niestety spotkaliśmy się z odmową.
we were denied that.
Amerykański rząd odmówił także wysłania do Somalii czołgów.
Had we had
Mieliśmy pojazdy opancerzone, dzięki którym przemierzaliśmy miasto szybko i stosunkowo bezpiecznie.
much faster and much safer. So they deployed, and then did not give us what we said was needed to do our mission.
Ale potem sytuacja się zmieniła, a my nie mieliśmy sprzętu, by wypełnić zadanie. Bez czołgów i silnego wsparcia z powietrza Rangersi musieli polegać na mniej wytrzymałych i gorzej uzbrojonych samochodach Humvee oraz na śmigłowcach Black Hawk.
Those decisions
Decyzje podjęte na poziomie politycznym nie brały pod uwagę sytuacji taktycznej.
consideration.
Po raz kolejny amerykańskie władze źle oceniły realia misji. Nie tylko rząd nie docenił zdolności bojowych Somalijczyków. Podobny błąd popełnili żołnierze. Akcja miała trwać niecałą godzinę, więc nie zabrali ciężkich płyt do kamizelek kuloodpornych, noktowizorów ani manierek z wodą.
It seemed that everybody had the feeling
Teraz to wydaje się szaleństwem, ale wtedy nikt nie sądził, że będą potrzebne.
it really was,
Nie chcieliśmy się zbytnio obciążać.
we'll be lighter, we'll be able to go.
I kind of looked and said, okay, what time is it?
Zapytałem Jeffa, która jest godzina. 14:30. Ile potrwa misja?
30 minutes. How long do missions last?
Jakieś 45 minut.
Okay, all right.
Więc po co bierzesz noktowizor na akcję w środku dnia? To bez sensu.
When daytime mission, bad idea.
Once they
Wieczorem mała grupa Amerykanów została otoczona przez znacznie liczniejszego wroga.
enemy
Gdyby mieli noktowizory, sytuacja wyglądała